Musisz odebrać tego skina za 0 V-dolców Fortnite wraz z całym pakietem, który zaraz trafi do gry. Powiem Ci również o evencie świątecznym z dwoma gwarantowanymi darmowymi skinami dla wszystkich graczy, ale na początek proszę fiszkę od saykamstar w sklepie, niech każdy zrobi, mega pomaga Ci prowadzić kanał. Dziękuję, jeśli go używacie, jesteście największymi szefami. Łapeczka w górę, subik na YouTubie i wbijaj sobie na live na YouTubie i Twitchu z GTA i Fortnite'a i na Instagrama w opisie, a my lecimy. Pierwsze co, często pytacie o te zwroty pieniędzy, które Fortnite musi dać za skiny. W skrócie, jak ktoś nie wie, Fortnite musi oddać graczom łącznie 250 milionów dolarów, czyli ponad miliard złotych, za to, że kupowali skiny, karnety i inne przedmioty jak fałdolce, pakiety, ekipy. Jest to już potwierdzone jest to oficjalnie potwierdzone przez rząd amerykański, bo oni kazali im oddać tą kasę graczom. Co najważniejsze, każdy, kto zrobi taki zwrot, nie straci skinów, pakietów, karnetów, nic. Nie dość, że ludzie otrzymają zwrot kasy, to również wszystko zachowają na swoich kontach i jest to giga głośne i szczególnie w Ameryce wszyscy już się na to hypują i będą sobie pobierać takie zwroty. Jak duże one będą, w tym momencie nie wiadomo, bo na stronie internetowej oficjalnie pisze, na której już ruszyły te zwroty i można się po nie zapisywać, że zwroty są zależne od tego, ile łącznie osób się zgłosi. Jeśli zgłosi się mało osób, to wszyscy, którzy się zgłoszą, otrzymają maksymalny zwrot, czyli wszystko, co wydali prawdopodobnie na te skiny, a osoby, jeśli będzie ich dużo więcej, no to wtedy kwota będzie podzielona na tych, co się po prostu zgłosili, więc jest to giga mocne, bo niektórzy mogą otrzymać naprawdę po kilka tysięcy dolarów. I co najważniejsze, to pamiętajcie, że obecnie strona faktycznie działa i po takie zwroty można się zgłaszać na niej albo na maila, ale obecnie nie jest ona dostępna dla Polski, tylko dla Ameryki, także niestety nie wiem, czy jakieś triki działają, nie polecam nic takiego robić, chociaż wiem, że niektórzy już próbowali z VPN-ami, ale nie mam pojęcia, czy to po prostu działa, bo kasę co prawda otrzymuje się na PayPal, ale podobno trzeba po prostu żyć w Ameryce i dopiero wtedy taki zwrot można otrzymać. Kolejna kwestia, pytacie też również o skina za 100, 200, 300 fałdolców, czyli plażową wiedźmę z eventu Refer a Friend, kiedy ono dokładnie trafi do gry i czemu cały czas jej nie ma, już wam odpowiadam. Ten skin powinien trafić podczas ostatniego update'u, ale Epic Games, jak wiecie, obecnie strasznie się obija i niestety skina nie wprowadziło. Kiedy on będzie, obstawiam, że na pewno w tym sezonie, bo taka jest moja teoria, bo każdy inny skin z tego eventu trafiał po pierwszym dużym update'cie do gry, ale jak wiecie, obecny update praktycznie nic tam nie wprowadził, no i po prostu Epicowi no nie chce się troszkę pracować, także na razie musicie czekać, ale później kupicie go z kodem saykamstar na bank bez problemu, jeśli zrobiliście wszystkie zadania, o których wam wcześniej mówiłem. I również pytacie, co będzie w update'cie. Dokładnie w ten wtorek otrzymamy mega duży update z nowym eventem w Fortnite, anime już się zakończy, ale do gry trafi event Star Wars i prawdopodobnie wrócą na przykład bossy Star Warsowe, może mityki, może jakieś przedmioty inne, może darmowe prezenty za wykonanie misji Star Wars, jak również pewnie większość skinów Star Warsowych też trafi do sklepu, także szykujcie fałdolce, jeśli na nie czekacie. Ale teraz powiedzmy sobie jeszcze o jednym skinie, który za moment będziecie mogli zdobyć za darmo. Oczywiście jest to nowy skin z Refer a Friend i każdy gracz będzie mógł go zdobyć w 100% za darmo, skąd to wiadomo, bo event jest potwierdzony przez leakerów. Jedne co będziecie musieli zrobić, to wbić na specjalną stronę, jak tylko się ona pojawi, nagram dla was materiał, także subuj kanał, żeby nie przegapić i wtedy każdy gracz, który zrobi parę misji, dokładnie 5, wraz ze swoim znajomym otrzyma darmowego skina, kill-off, jakieś tam malowania i inne prezenty. Jest to już trzeci chyba czy czwarty taki event I każdy gracz może wziąć w nim udział. Najcięższy quest jest to wbić 50 leveli wraz ze znajomym, a inne questy jest na przykład zrobić kille, być w meczach 60 minut, to po prostu wejść do gry ze znajomym i jeśli nie masz z kim grać, napisz swój nick w komentarzach, żeby zrobić ten event, jak on ruszy, albo wbij na mojego Discorda na kanał Szukam Graczy i powiedzmy sobie dokładnie o tym skinie za 0 zł, którego będziecie mogli odebrać wraz z całym pakietem dokładnie za w sumie, no już jutro, skąd wiadomo i o co dokładnie chodzi. Chodzi o sekretny pakiet, który trafi po aktualizacji dokładnie do gry. Jest to pakiet włącznie aż z 9 przedmiotami, więc jest on gigamocny. Zawiera on oczywiście skina, prawdopodobnie kill-off, jakieś lotnie, malowania, emotki, no i inne oczywiście prezenty, które będziecie mogli odebrać. Wszystko da się zdobyć za robienie prostych mega zadań, które będziemy robić sobie wspólnie na live i pewnie też pokażę wam je na YouTubie. W skrócie, przedmioty powinny trafić dokładnie we wtorek po aktualizacji, która będzie o 10 rano. Również będziecie mogli zdobyć to prawdopodobnie od razu albo o godzinie 15, jak te zadania wtedy ruszą i wtedy macie cały sezon na wykonanie ich, ale oczywiście im szybciej zrobicie, tym szybciej skinem pogracie. Skin generalnie jest skinem ukrytym, aczkolwiek oczywiście chodzi o ten specjalny skinek, który znajdziemy w karnecie bojowym jako sekretny skin. Jest to ten dodatkowy skinek, który zawsze mamy co sezon i tym razem będzie to Ahsoka. Ahsoka jest to oczywiście skin ze Star Warsów, no i oczywiście te zadania wejdą, tak samo jak wchodzimy na przykład zadania Attack on Titan, czy na przykład jakichś Neptunów, Deadpoolów, czy innych po prostu takich skinów, które co sezon mamy jakiś inny. Jedyne co nie trzeba zrobić, no to oczywiście wykonać te zadania, które będą pewnie mega proste i powiązane jakoś z Star Warsami i oczywiście posiadać karnet bojowy. Jeśli go nie posiadasz, spokojnie możesz go oczywiście kupić i też te wszystkie rzeczy będziesz mógł odebrać, bo przypomnę, że skin no nigdy do gry już potem nie trafi. I również powiedzmy sobie o dwóch darmowych skinach, które nadchodzą teraz z okazji eventu zimowego i ty też będziesz mógł je zdobyć dokładnie pod koniec tego roku ruszy mega event zimowy. Wtedy otrzymamy prawdopodobnie 14 prezentów, 14 dni zimy, dwa darmowe skiny dla wszystkich graczy i możliwe, że jeden dodatkowy skin również praktycznie no dla wszystkich graczy na Epic Games Launcherze. Oczywiście to Winterfest, który jest co roku i odbywa się on w okolicach grudnia. Wtedy będziemy mieli dwie możliwości. Pierwsza możliwość to 14 prezentów w Fortnite. Wtedy każdego dnia moglibyśmy się zalogować i o godzinie 15 w specjalnym schronieniu otworzyć codziennie jeden prezent, w których mielibyśmy na przykład lotnie, kilofy, malowania i inne prezenty, w tym oczywiście dwa skiny, które moglibyśmy odebrać na przykład 7 i 10 dnia eventu. Wtedy po prostu po zalogowaniu otwierasz prezent, jak było to do tej pory, i sobie to zgarniasz. Również może być jeszcze druga opcja, że wtedy mielibyśmy specjalne zadania, że na przykład codziennie otrzymujemy jedno zadanie i po skończeniu 7 czy 10 zadań otrzymujemy również po skinie. Oczywiście wtedy otrzymalibyśmy takie same prezenty jak zawsze w prezentach tych zwykłych, ale były one by w formie po prostu zadań. Moim zdaniem lepsze są prezenty, ale napiszcie w komentarzach, co wy byście chcieli w tym roku w evencie. I też część osób pytała się mnie, Kamstar, czy ten event będzie na 100%. Dokładnie tak, ten event będzie na 100%, dlatego że ten event od początku Fortnite'a odbywa się co roku i jestem pewny, że już niedługo otrzymamy pierwsze informacje, jakie skiny mogłyby w nim być. Oczywiście prawdopodobnie będą to jakieś skiny związane z Fortnite'em, bo zawsze są najczęściej jakieś restyle, ewentualnie jeden totalnie nowy skin i osobiście obstawiam, że może to być znowu jakiś świąteczny vibe, na przykład może z gufem, może jakimś bananem, rybą czy innym Fortnite'owym skinem, bo najczęściej no jednak były to restyle. I do tego również jeśli trafiłby darmowy skin na Epic Games Launcher i do sklepu Fortnite, każdy gracz mógłby go zdobyć, po prostu kupując ten pakiet za 0 zł, za 0 V-dolców, a następnie robiąc proste misje, na przykład na wbicie 50 leveli, wykonanie jakichś specjalnych rzeczy, albo po prostu odebranie go od razu, bo przypomnę, że w niektórych latach mieliśmy faktycznie ten pakiet od razu do zdobycia, że kosztował on 0 zł i tak mieliśmy właśnie rok temu, że mogliśmy kupić sobie dodatkowego chyba tam Gufa czy Isabel, no i po prostu nic nie musieliśmy robić, tak zależy, co Fortnite dokładnie nam przygotuje. Ale to nie koniec eventu, bo również zaraz otrzymamy event halloweenowy, dokładnie po tym update'cie będziemy mieli już ostatni update, który odbędzie się w połowie października, wtedy każdy gracz będzie miał 14 dni, oczywiście Halloweenu z darmowymi prezentami takimi jak lotnie, malowania, kilofy i ogólnie końcówka roku będzie turbo mocna do zdobywania darmowych rzeczy. W tym momencie nie wiemy, czy pojawi się jakiś darmowy skin na Halloween, może być to na przykład jakiś turniej halloweenowy albo coś w tym stylu, ale nie jest to pewne. Pewne jest to, że otrzymamy na pewno jakieś 14 zadań, gdzie każdy gracz będzie mógł je wykonać, no i oczywiście zgarnąć sobie darmowe przedmiociki. Wtedy będziemy też codziennie mieli pewnie jakiś quest albo na zwykłym Battle Royale ze specjalnym eventem, albo na trybie kreatywnym, jak to było w niektórych latach, gdzie musieliśmy wbijać na specjalne halloweenowe mapki i robić tam specjalne rzeczy, jakieś deathruny, jakieś na przykład hide and seeki, czy tego typu zabawy. Do gry standardowo również trafią wszystkie przedmioty, takie jak na przykład jakieś mityczne przedmioty lotnie, na przykład Baby Jagi, czy inne mityki, może coś związanego z Midasem, może mityczne bossy, bo też na tym się spekuluje, które miałyby specjalne itemy i do tego oczywiście wszystkie skiny wrócą do gry, które były halloweenowymi skinami, także jeśli czekasz na Ghoul Trooperka, Skull Troopera, czy inne Midasy, czy tego typu skiny, będziesz mógł je kupić z kodem saykamstar, a te skiny są jednak najlepsze i giga polecam sobie je ogarnąć. Do tego oczywiście również trafią nowe skiny, które Fortnite przygotuje, no i możliwe, że jakąś mini bitwę społeczności, bo przypomnę, że bitwy społeczności są to specjalne eventy na stronach internetowych z okazji Halloween, na przykład jesieni, zimy, czy tego typu rzeczy, a takiej bitwy społeczności dawno nie mieliśmy. Wtedy wystarczy zalogować się na tą stronkę kontem Epic Games i wykonać parę prostych questów i odebrać sobie też jakieś najczęściej malowania, kilofy, emotki, czy tego typu rzeczy, ale jak to się pojawi, dam wam znać, a ty subuj kanał, łapka w górę, kodzik saykamstar w sklepie, jesteś szefem i wbijaj na Twitcha i codzienne streamy na kanale YouTube i Twitch i sprawdź poprzednie filmy. Trzymajcie, cześć!